Alunia. No masz. Mamo, kocham
Mamo, ma, kocham mamo.
cię.
Ty jest dzienny, konie, no, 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 jesteś, no, jesteś syn
A Ala jest chora, tak?
i chola
Ala, Ala ma chore oko, pokaż oko.
i, i boje ako i ala paka. Mama, mama, gdzie konie tu?
Mhm. No masz w ręce konika, pokaż konika.
Gdzie ko?
Ja wiem, że takie chwile jak te nie zdarzają się zbyt często.
Dwa, jeden, start. Ala, idziesz ze mną do sklepu e, obuwniczego?
Nie.
Nie, dlaczego?
Bo źle się uczy. Dlaczego powinnam jutro zostać w domu? Slajd pierwszy. Jestem grzeczna! Umiem gotować. Wow! Ej, wy jesteście w pracy, ja będę w domu, więc będę miała czas. Jestem silna! A, a czy to jest trudne? Umiem dźwigać styropian. Czekaj. Jeszcze tak <laughs> bardziej zakręcać, żeby nie było.
No, ale to idziesz do szkoły i gotujesz.
Jesteście skrzatami?
Smerfami!
Smerfami!